Dzień dobry, witam wszystkie piękne panie. Zapraszam do ćwiczeń na pośladki i na nogi. Prosiliście o zestaw, który jest delikatny na kolana, więc to jest ten zestaw. Stajemy w lekkim rozkroku, plecy proste, kilka krążeń ramion do przodu i do tyłu, brzuch wciągnięty, proste plecy pochylamy do przodu. Wydech. Naciągamy nogi z tyłu, luźniutko, trzeba je rozciągnąć. Delikatne na kolana, ale trzeba rozciągnąć troszkę nogi. Świetnie, lekko uginamy kolana i jeszcze raz powrót, prostujemy, naciągamy troszeczkę z tyłu. Trzeba je rozciągnąć, pochylamy ciało do przodu, rozciągamy też plecy. Wszystko delikatnie i ostrożnie. Początek. Fantastycznie. Szerszy rozkrok. Rozciągnijmy troszkę nogi. Swobodnie. Druga strona. Powrót powoli. Wstańmy, spróbujmy podciągnąć jedno kolano do góry. Możesz się podtrzymać. I druga noga. Świetnie. Siadamy na macie, podpieramy się z tyłu, unosimy biodra do góry. Wydech, wdech i wydech. Zróbmy to kilka razy. Delikatnie. Rozgrzewamy jeszcze nogi, wypychamy biodra wysoko do góry. I zróbmy kilka razy z kopniakami do góry. Wykop. Prawa noga, lewa noga. Wypnij biodra. Staraj się kopnąć wysoko. Świetnie. Jeszcze kilka razy. Nie za szybko. Brzuch wciągnięty. I jeszcze dwa. Raz. Dwa. Świetnie. Rozgrzani? Super. Zapraszam do ciężarków. Przynajmniej jeden na początek. Początkujący możecie spróbować bez. Kolankamy na macie, ciężarek jest przed sobą w ten sposób. Kolana są leciutko rozchylone, brzuch wciągnięty. Pochylamy tułów do przodu, z tym, że stąd nie popychamy pośladków do tyłu, tylko wysuwamy się do przodu. Pośladki naturalnie troszeczkę polecą do tyłu, ale tylko delikatnie. Napięte. Świetnie. Tułów do przodu.
Zrobię jeszcze trzy, dwa, ostatni raz. Super. Ręce wzdłuż tułowia, jedna noga do góry, lekko zgięta i startujemy. Unosimy biodro do góry. Starajcie się ułożyć nie do samej góry, tylko lekko do tyłu. Do linii prostej. Zatrzymamy na sekundkę u góry. Pup. Pup. I zaciskamy pośladki. Nie spiesz się. I staraj się nie kłaść pośladków na ziemi, tylko leciuteńko dotknij i z powrotem do góry. Ciągłe napięcie mięśni. Ostatni raz i zmiana. Druga noga. Głęboki wdech, wydech do góry. Wypnij bioderko. Napinamy pośladki. Brzuch wciągnięty. Fantastycznie, opuszczamy, rozluźniamy mięśnie. Nie koniec, teraz sięgamy po ciężarki. Początkujący możecie spróbować bez, ale chciałabym, żeby wszyscy mieli przynajmniej jakieś tam lekkie obciążenie. Z czasem, może nie dzisiaj. Chociaż spróbujcie. Gotowi? Kładziemy ciężarek na biodra lub dwa ciężarki. Odjazd do góry. Powolutku. Nie spiesz się. Zatrzymaj u góry i powoli opuszczaj. Do góry. Wolno opuszczamy. Pięć, cztery, trzy, dwa. Zatrzymaj i trzymamy. Wysoko biodra. Mocne pośladki.
I pulsujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Powoli opuszczamy. Świetnie, odkładamy ciężarek. Czujemy w pośladkach? Powinniśmy czuć. Kładziemy się na bok, jedna noga do przodu, druga noga do góry. Wewnętrzna strona ud. Myślę, że nie macie nic przeciwko. Dziewczyny. Stop. Zmiana. Ja się przekręcę. Zmiana stron. Gotowi. Odjazd. Palce obciągnięte. Fantastycznie. Do, do następnego ćwiczenia będziecie potrzebować taśmy. Także zakładamy. Przechodzimy na matę, na kolana. Powiem, co ja lubię robić. Ja lubię sobie podłożyć taśmę pod jedno kolano. I po prostu klękam na tej taśmie, żeby mi się nie zsuwała. Ok. Gotowi? Jedziemy. Plecy proste, ręce są pod klatką piersiową. Nie, zatapa-, nie zapadamy się i wolniutko. Wyobraź sobie, że stawiasz stopy na suficie. Podobnie wolno zatrzymujemy się u góry na sekundkę lub pół sekundki i wolno opuszczamy. Wysoko stopę. Ostatnie dwa. Zmiana stron, druga noga. I jedziemy. Wyżej stopę. Sięgnij wyżej.
Bez dotykania kolana do podłogi. Kolano cały czas jest w górze. Ostatnie dwa. Powolutku opuszczamy. Świetnie. Zostajemy przy taśmach. Kładziemy się na bok. Prawa lub lewa strona. Twój wybór. Przekładamy taśmę troszeczkę wyżej niż kolana, nad kolanami. Stopy są razem lub jedna z tyłu. Znajdź sobie taką pozycję. Staraj się utrzymać kąt dziewięćdziesiąt stopni, dziewięćdziesiąt stopni w kolanach. Otwieramy jedną nogę. Czujemy? Ja już czuję. Ta taśma jest trochę za mocna na to ćwiczenie. Staraj się, aby były kolana otwarte. Daleko. Oj, popracuję. Zapomniałam zmienić taśmę. Nic nie szkodzi. I podobnie zatrzymujemy, otwieramy nogi, powolutku opuszczamy. To ćwiczenie jest fantastyczne na górną część pośladków. Właśnie nam pięknie pośladki wypukli. Także jak nie możesz wytrzymać, zamknij oczy i pomarz sobie, pomyśl sobie o tych wymarzonych pośladkach. Ostatni raz tutaj i zmiana stron. Teraz pupy okrągłe, modne. Jedziemy dalej. Trzymaj płynny, płynny oddech, nie zatrzymaj powietrza w płucach. Cały czas oddychamy swobodnie. Wytrzymaj, wytrzymaj. Już pali. Bardzo dobrze, cieszę się. A ostatni raz. Fantastycznie. Gumy możemy odłożyć. Kładziemy się na matę.
Na brzuchu podpieramy się wysoko do góry, podnosimy klatkę piersiową ostrożnie, łopatki razem. Na kilka sekund niech sobie pośladki odpoczną. Zaraz wracamy do pracy. Na dół i jeszcze raz głęboki wdech, prostujemy plecy. Rozluźniamy pośladki. Świetnie, zostajemy w tej pozycji. Ręce są przed sobą. Możecie zostać na łokciach, tak będzie pewnie wygodniej. Podnosimy obie nogi do góry. Trzy, tak może troszkę niżej. Cztery. Palce u stóp trochę rozchylone, otwórzcie je, żeby nie były skierowane na dół do ziemi, tylko troszeczkę do, do boku. I zatrzymujemy nogi u góry na sekundkę. Zróbmy pięć wolnych. Raz, zatrzymaj. Opuszczamy. Dwa, zatrzymaj u góry. Trzy, wyżej podnieś. Cztery, wysoko, wysoko. Ostatni raz, wysoko podnieś i zatrzymaj. Opuszczamy powoli. Fantastycznie! Uff. Połowa ćwiczeń za nami. Wracamy do tej pozycji. Biodra wysoko, teraz już są pięknie rozgrzane, więc poproszę wysoko, płynny ruch z energią. Cztery, pięć, zatrzymaj u góry. Na chwilkę. Ostatni raz. I prawa noga kopie. Raz, lewa noga. Dwa, trzy, wysoko bioderka. Cztery, zaciśnij pośladki. Wyżej biodra. Ostatnie dwa. Opuszczamy. Fantastycznie. Teraz poproszę ciężarek lub dwa. W zależności od tego, jakie macie ciężkie te ciężarki. Kładziemy na biodra, jak się zmieszczą. Może to jakoś... Raz, dwa, trzy, biodra do góry. Opuszczamy powoli. Dwa, zatrzymujemy. Trzy. Zatrzymaj u góry na sekundkę. Wolno opuszczaj. Bez dotykania do podłogi.
Ostatnie dwa i zatrzymaj. Raz, dwa, pulsujemy. Raz, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wyżej bioderka, a jeszcze raz dziesięć. Siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Trzymaj. Tak jest, pali. Super. I odkładamy ciężarki na bok. Rozluźniamy się. Jedna noga do góry. Rozciągnijmy trochę tą nogę. Palce obciągnięte. Zatrzymaj. Zmiana, druga noga. Fantastycznie. Słuchajcie, stopy razem. Kładziemy na ziemi. Wiem, że pracowały te mięśnie, ale zrobimy jeszcze frog pumps. Ciężarek na biodra. Do tych ćwiczeń przydałby się ciężarek. I pompujemy. Tym razem stopy muszą być blisko pośladku, więc popraw. Atakujemy mięśnie pośladków pod innym kątem. To nie jest to samo ćwiczenie. Choć podobne. Uwielbiam. Wyżej bioderka, w tamtym kierunku, do góry i do tyłu. Dobrze, ostatnie dwadzieścia, przyspieszamy tempa. Raz, dwa, trzy. To nie są pulsy. All the way down. Na dół poproszę pośladki. Duży zasięg ruchu. I powolutku obniżamy. Zostajemy w tej pozycji, jedna noga do góry. Zróbmy dziesięć bridges jeszcze na jednej nodze. Raz, dwa, trzy, bez ciężarków. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Obiecałam wam! Fire! Zmiana szybciutko dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobrze. Teraz sobie mogą pośladki odpocząć chwilkę. Kładziemy się na bok, na jedną stronę.
Wewnętrzna strona ud. Luźniutko noga. W ramach odpoczynku pracują inne części, inne, <laughs> inne mięśnie. Ostatnie. Ok, zmiana strony. Obciągnięte palce, staraj się trzymać nogę prostą. Uch, króciutka przerwa. Nie za długa, sięgamy po taśmę. A teraz zaczynam od, od lewej nogi. Zmiana. Jesteśmy gotowi? Zaczynamy. Wolno, zatrzymaj u góry. Jeszcze chwilkę, wytrzymaj. Wiem, że już palą pośladki. O to chodzi. Po to ćwiczymy. Fantastycznie. Opuszczamy nogę. Głęboki wdech. Wydech. Druga strona. Jeszcze nie ma przerwy. Będziemy pompować idealnie z drugiej strony. Gotowi? Wyżej stopę. Zatrzymaj na ułamek sekundy. Wolniutko powrót. Bez dotykania kolanem do podłogi. Plecy proste.
Pośladki mocne. Obiecałam Wam fire, to jest fire. Musi być ciężko, żeby było pięknie. Piękne pośladki nie przychodzą łatwo, zajmują długo, dużo czasu. Ciężka praca. Ale jesteś na wspaniałej drodze. Jeszcze chwilkę, wytrzymaj. I opuszczamy. Wdech, wydech, rozciągnijmy troszeczkę te pośladki. Tak ciężko pracowały. Przefantastyczne ćwiczenia. To są fantastyczne ćwiczenia, naprawdę. Tylko trzeba robić na bieżąco. Świetnie. Dobrze. Teraz zmieniamy gumki na troszeczkę cieńsze. Zobaczymy, jak pójdzie tym razem. I kładziemy się na bok. I otwieramy stopy. Kolana. Trzy. Brzuch wciągnięty. Wszystko pięknie, ładnie napięte. Otwieramy. Czujecie różnicę w pośladkach? Tak jest. Pracują pośladki i nie tylko pośladki, nogi też tutaj z tyłu. Wysmuklimy, będą piękne nogi dziewczyny. Pośladki okrągłe, zgrabne. I oprócz tych ćwiczeń trzeba się jeszcze pozbyć tkanki tłuszczowej. A to następnym razem w następnych ćwiczeniach. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, ostatni raz. Utrzymujemy. Yes! Uhu. Fantastycznie. Słuchajcie, rozciągnijmy troszeczkę te nogi. Zróbmy sobie kilka y, sekundek przerwy, zanim przejdziemy do drugiej strony. Może ćwiczenka na brzuch. Nogi do góry mogą być tak. Wytrzymajmy. trzydzieści sekundek. Dlatego, że jak pracuje jedna noga, to druga też jest zaangażowana, więc nie chcę, żebyście ćwiczyli na zmęczone mięśnie, bo będą was bardzo paliły, więc zróbmy krótką przerwę. Prostujemy nogi. Brzuch wciągnięty, mocny. Myślę, że nie macie nic przeciw. Ćwiczenie na brzuszek. Zmiana strony. Świetnie. Stopy razem, sprawdźcie kąty dziewięćdziesiąt stopni. Około dziewięćdziesiąt stopni. Otwieramy kolana. Bang. Wolniutko. Otwórz to kolano. Napnij taśmę. Tak jest. Niech pracują mięśnie.
Jak Wam się nudzi czasami, oglądacie telewizję, wiecie co robić. Taśma oglądała telewizję w tej pozycji. Wytrzymaj, wytrzymaj. Już prawie koniec. A, okej. Okay. Rozluźniamy się. Teraz robimy coś innego. Jedna noga do góry, ta, która nie pracowała. Unosimy ją wysoko. Pośladki napięte. Zatrzymujemy u górki, u góry. Pam, pam, chwilka. Zmiana nóg, to samo druga strona. Noga odleci prościutko do góry. Zatrzymaj u góry, na dół. Pam, pam, zatrzymujemy. Fantastycznie. Teraz przekręcamy się. Muszę się przekręcić, wy nie musicie. Żebyście widzieli lepiej. Jesteśmy w dalszym ciągu na brzuchu, tylko troszeczkę otwieramy klatkę piersiową. Możemy się podróżć z tej strony. Chodzi o to, żeby ta noga nie była do góry, tylko lekko przekręcamy pod kątem czterdziestu pięciu stopni. To jest takie leciutkie ugięcie. Podnosimy ją do góry i powinniście czuć napięcie tutaj, z tej strony pośladków. Tak jak powiedziałam, kąt czterdziestu pięciu stopni. Ciężko wytłumaczyć, musisz sama to wyczuć. Wysoko noga. Tak jest, ja już ten kąt znalazłam. I cały czas napięcie na pośladkach. Mocno za, na, za, napięte. Zaciśnięte. Wysoko noga. Nie dotyka podłogi. Cały czas jest uniesiona. Leciutko tylko na dół. Gotowi? Ostatnie piętnaście sekund. Wysoko pompujemy. A, teraz czujemy, prawda? I odkładamy. O, zmiana stron. Druga noga.
A otwieramy się z tej strony, przekręcamy nogę i jazda. Trzeba się skoncentrować na mięśniach. Pomaga. Pupa pracuje. Fantastycznie. Jak pali, to jeszcze lepiej. Bardzo się cieszę z tego powodu. Ok. Alright. I pompujemy do góry. Zaciśnij mocno pośladki. Zmuś do pracy. Wiem, to już jest końcówka. I opuszczamy powolutku. Świetnie. Przechodzimy, rozciągamy. Rozciągamy pośladki. Super, śmigam w prawą stronę i w lewą. Dajcie mi znać w komentarzach, które ćwiczenie jest Wasze ulubione, które było najgorsze czy najtrudniejsze. To było jedno z moich ulubionych ćwiczeń na pośladki. Są przefantastyczne. Powinny Was palić mięśnie, powinniście czuć w nogach i w pośladkach dziewczyny. Następnym razem, jak będzie łatwo, jak już się te ćwiczenia będą robiły łatwiejsze, sięgamy po ciężarki. Cięższe ciężarki, potrzebujecie ciężkie ciężarki, grubsze taśmy, żeby te mięśnie bardziej pracowały. Z czasem zobaczycie różnicę, pośladki potrzebują naprawdę dużo czasu. Nie wiem ile, niektórzy potrzebują kilka tygodni, niektórzy potrzebują kilka miesięcy, żeby zobaczyć pierwsze różnice, ale z czasem będą rezultaty, obiecuję Wam, na pewno tylko trzeba dyscypliny, trzeba ćwiczyć regularnie. Do usłyszenia, pa!